Zadali się z niewłaściwą dziewczyną. Teraz jej brat każe im zapłacić. Maja Kowalska ściskała plecak, przemierzając zatłoczone korytarze liceum ogólnokształcącego im. Adama Mickiewicza. W wieku 15 lat była drobna, ledwo mierzyła 1,55 m. Miała ciemne, kręcone włosy związane w prosty kucyk. Jej za duży sweter wisiał luźno na jej małej sylwetce, a okulary w grubych oprawkach sprawiały, że wyglądała młodziej. Maja uczęszczała do liceum od 3 miesięcy, odkąd przeprowadziła się z Krakowa, a jej cicha natura sprawiała, że była łatwym celem. Po prostu trzymaj głowę w dół i przetrwaj ten dzień, powtarzała sobie. Maja była z natury nieśmiała, wolała książki od ludzi, a przejście do tego dużego polskiego liceum było przytłaczające. Tęskniła za Krakowem, gdzie miała bliskich przyjaciół i doceniających ją nauczycieli. Tutaj czuła się niewidzialna, z wyjątkiem momentów, kiedy naprawdę tego pragnęła. Jakub Nowak rządził drugą klasą twardą ręką. Wysoki i barczysty, 17-letni, miał piaskowe włosy i pewność siebie wynikającą z bycia gwiazdą drużyny futbolowej. Jego ekipa składała się z Piotra Wiśniewskiego, chudego rudzielca ze złośliwym charakterem, i Michała Wójcika, którego krępa budowa ciała i permanentny grymas sprawiały, że był wiecznie zły. Od razu zauważyli Maję i uznali ją za łatwy cel. No, no, patrzcie, kto próbuje się przemknąć, zagrzmiał głos Jakuba w pobliżu szafek. Mai ścisnęło żołądek. Przyspieszyła kroku w stronę klasy chemii, ale Piotr zastąpił jej drogę. Dokąd tak pędzisz, myszko? Jakub nadał jej ten przydomek po usłyszeniu jej cichego głosu podczas sprawdzania obecności. Nazwa przylgnęła, a teraz połowa szkoły tak ją nazywała. Czy mama nie nauczyła cię manier? Twarz Madzi poczerwieniała. Przepraszam, po prostu próbuję zdążyć na lekcję. Jej głos brzmiał nieśmiało. Ona przeprasza, chłopaki, zaśmiał się Michał, naśladując jej wymowę. Taka uprzejma. Czego uczą w Krakowie, myszko? Jak być wycieraczką? Uczniowie przechodzili obok, większość odwracając wzrok. Maja nauczyła się, że w liceum panuje ścisła hierarchia społeczna i nikt nie chciał zwracać na siebie uwagi Jakuba, broniąc kogoś z samego dołu. Nawet pani Nowakowska, która nadzorowała korytarze, tajemniczo zniknęła, gdy zobaczyła, że zbliża się konfrontacja. Dlaczego po prostu nie powiem Antoniemu? Pomyślała Maja. Jej starszy brat miał 19 lat i pracował na budowie po wcześniejszym ukończeniu szkoły. Widziała, jak podnosił stalowe belki, które dwóch innych mężczyzn ledwo mogło unieść. Jego ramiona napięte od lat ciężkiej pracy. Ale Antoni już pracował na podwójne zmiany, aby pomóc opłacić jej szkolne przybory i rachunki za leczenie matki. Nie chciała obarczać go swoimi problemami. Zostawcie mnie w spokoju, proszę, szepnęła Maja, próbując ominąć Piotra. Zostawcie mnie w spokoju, proszę, naśladował Piotr piskliwym głosem, powodując chichot wśród pobliskich uczniów. Jakie jest magiczne słowo, myszko? Ręce Mai drżały, gdy ściskała paski plecaka. Miała trening sztuk walki w Krakowie, ale jej sensei podkreślał, że walka jest ostatecznością. Poza tym ci chłopcy byli znacznie więksi, a sprawienie kłopotów mogło skutkować zawieszeniem. Jej rodzina nie mogła sobie pozwolić na problemy, które mogłyby zagrozić jej edukacji. Jakub podszedł bliżej, a Maja poczuła zapach jego agresywnej wody kolońskiej, zmieszanej z odżywkami białkowymi, które ciągle pił. Myślę, że myszka musi nauczyć się trochę szacunku. Co myślicie, chłopaki? Zanim Maja zdążyła zareagować, Jakub złapał jej plecak i szarpnął go z jej ramion. Zawartość rozsypała się po podłodze korytarza, podręczniki, zeszyty, długopisy i starannie odrobione zadanie domowe z chemii rozrzucone wszędzie. Uczniowie przechodzili po jej rzeczach, a Maja poczuła łzy w oczach, patrząc, jak praca z całego tygodnia zostaje zdeptana. Ups, powiedział Jakub z udawaną szczerością. Niezręczność. Maja upadła na kolana, gorączkowo zbierając papiery, wiele z nich teraz podartych lub brudnych od śladów butów. Zadzwonił dzwonek ostrzegawczy, co oznaczało, że spóźni się, nawet jeśli pobiegnie. Pan Kowalski już ostrzegał, że spóźnienia skutkują karą. To żałosne, skomentował Michał, gdy Maja czołgała się, zbierając rozrzucone rzeczy. Patrzcie, jak się krząta jak mała myszka. Dlatego ta nazwa idealnie pasuje. Piotr kopnął jeden zeszyt dalej w głąb korytarza, a Maja musiała go gonić. Zanim zebrała wszystko, korytarz był prawie pusty i dzwonił ostatni dzwonek. Dotarła na chemię 3 minuty spóźniona, z zaczerwienioną twarzą i rozczochranymi włosami, zasługując na dezaprobatę pana Kowalskiego i chichot kolegów z klasy. Jeszcze tylko 8 miesięcy, powtarzała sobie Maja, wsuwając się na tylne siedzenie. 8 miesięcy do matury, potem studia gdzieś daleko stąd. Ten schemat trwał tygodniami. Ekipa Jakuba znajdowała ją w stołówce, głośno komentując jej wygląd, gdy jadła sama. Przypadkowo wpadali na nią na korytarzach, powodując upuszczanie książek. Na lekcjach wychowania fizycznego upewniali się, że jest wybierana ostatnia do drużyn, a potem Piotr rzucał w nią piłkami do siatkówki podczas gry, twierdząc, że to wypadki, gdy trener Jankowski nie patrzył. Maja opracowała strategię unikania. Nauczyła się ich planów lekcji i wybierała alternatywne trasy między zajęciami. Zaczęła jeść lunch w bibliotece zamiast w stołówce. Zmieniła nawet szafkę na drugą stronę szkoły. Ale liceum nie było aż tak duże i zawsze w 1900 końcu ją znajdowali. Najgorszy incydent wydarzył się w deszczowy czwartek na dziedzińcu, przed głównym budynkiem. Maja szła na następną lekcję, gdy Jakub i jego przyjaciele otoczyli ją w pobliżu stojaków na rowery. Dziedziniec był w większości pusty z powodu pogody, tylko kilku uczniów spieszyło między budynkami z głowami pochylonymi przed deszczem. Hej, myszko, zawołał Jakub, jego głos niosący ten znajomy, okrutny podtekst. Myśleliśmy o tobie. Puls Mai przyspieszył. Ścisnęła książki bliżej i szukała dróg ucieczki, ale ustawili się strategicznie, blokując wszystkie wyjścia. Tak, dodał Piotr, podchodząc bliżej. Zastanawialiśmy się nad czymś. Jesteś zawsze taka cicha, taka przestraszona. Co ukrywasz pod tymi workowatymi ubraniami? Oczy Madzi rozszerzyły się z przerażenia, gdy zdała sobie sprawę, dokąd to zmierza. Proszę, po prostu zostawcie mnie w spokoju. Nic wam nie zrobiłam. W tym problem, powiedział Michał z paskudnym uśmiechem. Myślisz, że jesteś za dobra, żeby z nami rozmawiać? Za dobra, żeby być przyjazna. Może musimy pomóc ci być bardziej towarzyską. Zanim Maja zdążyła zareagować, Jakub rzucił się do przodu i złapał za rąbek jej długiej spódnicy. Zobaczmy, co myszka ukrywa pod spodem. Nie! Krzyknęła Maja, cofając się gorączkowo. Nie dotykajcie mnie! Piotr ruszył, by złapać ją za ramiona, podczas gdy Jakub szarpał jej spódnicę, próbując ją podnieść. Maja wykręcała się i walczyła. Podręczniki rozsypały się na mokrym chodniku, gdy desperacko próbowała uciec. Upokorzenie było przytłaczające. Nie tylko fizyczne naruszenie, ale także to, że inni uczniowie widzieli, co się dzieje i nic nie robili, by pomóc. Przestańcie. Głos Mai załamał się, gdy nadal się szarpała. Niech ktoś mi pomoże. Kilku uczniów zebrało się, by patrzeć, ale stali w bezpiecznej odległości, niektórzy nawet wyciągając telefony, by nagrywać. Maja czuła się całkowicie bezradna, gdy uścisk Jakuba na jej spódnicy zacieśniał się, a ręce Piotra unieruchamiały jej ramiona. Deszcz sprawiał, że wszystko było śliskie i prawie upadła, próbując się wyrwać. No dalej, myszko, drwił Jakub. Nie bądź taka spięta. Po prostu próbujemy być przyjaźni. Wzrok Mai zamazał się od łez wściekłości i upokorzenia. Ci chłopcy myśleli, że mogą ją tak traktować, bo była mała, cicha, bo nie miała nikogo, kto by ją chronił. Niesprawiedliwość wypełniła ją furią, której nigdy wcześniej nie doświadczyła. Powiedziałam, przestańcie. Głos Mai rozniósł się po dziedzińcu z taką siłą, że Jakub faktycznie się zatrzymał, zaskoczony intensywnością jej tonu. O, myszka ma pazury, zaśmiał się Michał. To robi się ciekawe. Ale Maja osiągnęła punkt krytyczny. Każdy dzień męki, każde upokorzenie, każda chwila poczucia bezsilności skrystalizowały się w czystą determinację. Chcieli zobaczyć, co ukrywa? Dobrze. Zaraz mieli się dowiedzieć, z kim dokładnie zadarli. Tego wieczoru Maja siedziała przy kuchennym stole w ich małym mieszkaniu, wpatrując się w zadanie domowe, ale nie mogąc się skoncentrować. Jej matka pracowała na późnej zmianie w szpitalu, gdzie sprzątała pokoje, a Antoni był pod prysznicem po kolejnym długim dniu na budowie.
Spódnica Mai była podarta od szarpania Jakuba i ukryła ją w koszu na pranie, żeby rodzina nie zobaczyła i nie zadawała pytań. Słyszała, jak Antoni nuci starą polską piosenkę, którą śpiewał ich ojciec. A znajoma melodia ścisnęła jej klatkę piersiową z emocji. Antoni w zasadzie ją wychował po tym, jak ich ojciec zginął w wypadku samochodowym 3 lata temu. Zrezygnował ze swoich marzeń o studiach, aby pracować na pełny etat i wspierać rodzinę, nigdy ani razu nie narzekając na poświęcenie. Maja dotknęła siniaków na ramionach, gdzie złapał ją Piotr, ukrytych teraz pod długimi rękawami. Nie mogę pozwolić, żeby to się działo dalej, pomyślała. Oni stają się gorsi i w końcu poważnie mnie skrzywdzą. Gdy Antoni wyszedł z łazienki, jego ciemne włosy wciąż były wilgotne, a on miał na sobie znoszoną koszulkę, która pokazywała efekty jego fizycznej pracy. Maja podjęła decyzję. Antoni, powiedziała cicho, muszę ci coś powiedzieć. Jej brat natychmiast zauważył poważny ton i usiadł naprzeciwko niej przy stole. Co się stało, siostrzyczko? Wyglądasz na zdenerwowaną. Maja wzięła głęboki oddech i opowiedziała mu wszystko. O Jakubie i jego przyjaciołach, o ciągłym nękaniu, o tym, jak próbowali ją upokorzyć wcześniej tego dnia. Gdy mówiła, obserwowała, jak wyraz twarzy Antoniego staje się coraz ciemniejszy. Jego ręce, pokryte bliznami od lat pracy na budowie, powoli zacisnęły się w pięści na stole. Położyli na tobie ręce? Głos Antoniego był śmiertelnie cichy, a Maja zdała sobie sprawę, że nigdy wcześniej nie widziała swojego brata naprawdę złego. Było coś przerażającego i potężnego w jego bezruchu. W porządku, powiedziała Maja szybko, nagle martwiąc się, że popełniła błąd. Udało mi się uciec. Po prostu pomyślałam, że powinieneś wiedzieć, bo... Nie, przerwał Antoni. Jego głos stawał się twardszy jak zawsze, gdy był emocjonalny. To nie jest w porządku. Nikt nie dotyka mojej siostry. Nikt. Maja zawsze wiedziała, że jej brat jest silny, ale nigdy nie widziała go w takim stanie. Antoni pracował na budowie z mężczyznami dwukrotnie większymi od niego i zdobył ich szacunek dzięki czystej determinacji i fizycznej sprawności. W wieku 19 lat miał budowę ciała kogoś znacznie starszego, z szerokimi ramionami i ramionami, które mogły zginać stalowe rury. Jego koledzy z pracy nazywali go młotem z powodu jego zdolności do wbijania pali w zamarzniętą ziemię, czego inni mężczyźni nie potrafili. Co zamierzasz zrobić? Zapytała Maja, nagle czując mieszankę ulgi i niepokoju. Antoni wstał i podszedł do okna, patrząc na ciemną ulicę. Zamierzam porozmawiać z tymi chłopcami. Bardzo jasna rozmowa o tym, co dzieje się z ludźmi, którzy dotykają mojej rodziny. Następnego ranka Maja czuła się inaczej, idąc korytarzami liceum imienia Mickiewicza. Po raz pierwszy od miesięcy nie oglądała się ciągle przez ramię, ani nie planowała dróg ucieczki. Wiedziała, że Antoni jest gdzieś w budynku, wziął Dzień wolny od pracy po raz pierwszy, odkąd pamiętała. Jakub i jego ekipa znaleźli ją przy jej szafce podczas przerwy obiadowej, tak jak zawsze. Ale tym razem Maja nie drgnęła, gdy usłyszała głos Jakuba za sobą. No, no, jeśli to nie nasza ulubiona mała myszka, powiedział Jakub, jego głos niosący ten znajomy, okrutny rozbawienie. Ostatnio nas unikałaś, to niezbyt przyjazne. Maja powoli zamknęła szafkę i odwróciła się, by stawić im czoła. Było coś innego w jej postawie, prostota kręgosłupa, której wcześniej nie było. Już się was nie boję, powiedziała cicho. Jakub zaśmiał się, szczerze rozbawiony. Nie boisz się? Myszko, jesteś jak ćwierć naszego rozmiaru. Co zrobisz, zapiszczysz na nas? Tak, dodał Piotr, podchodząc bliżej. Może musimy dokończyć to, co zaczęliśmy wczoraj. Przypomnieć ci twoje miejsce. Michał wyciągnął rękę, by złapać Maję za ramię, ale zanim jego dłoń zdążyła dotknąć, głos przeciął korytarz jak nóż. Na twoim miejscu bym tego nie robił. Każda głowa na korytarzu odwróciła się w stronę źródła głosu. Antoni Kowalski. Stał na końcu korytarza i nawet z daleka jego obecność była dominująca. Miał na sobie ciemne dżinsy i czarną koszulkę, która podkreślała jego muskularną budowę, a jego robocze buty stukotały złowieszczo o linoleum, gdy szedł w ich stronę. Pewność siebie Jakuba zachwiała się na chwilę, gdy zobaczył rozmiar Antoniego i oczywistą siłę fizyczną, ale jego duma nie pozwoliła mu się wycofać przed przyjaciółmi i zbierającym się tłumem uczniów. Kim ty do cholery jesteś? Zażądał Jakub, wypinając pierś. To prywatna rozmowa. Antoni szedł dalej, aż stanął bezpośrednio przed Jakubem, a różnica w ich budowie była natychmiast widoczna. Podczas gdy Jakub był wysoki jak na ucznia liceum, Antoni był dorosłym mężczyzną, który spędzał dni na pracy fizycznej. Jego ramiona były szersze, jego ręce grubsze, a w jego ciemnych oczach była cicha intensywność, która sprawiła, że kilku uczniów instynktownie cofnęło się o krok. Jestem bratem Mai, powiedział Antoni głosem, który był idealnie spokojny, ale jakoś bardziej groźny niż gdyby krzyczał. I rozumiem, że wy, chłopcy, nękaliście moją siostrzyczkę. Piotr zaśmiał się nerwowo. Nękaliśmy, po prostu bawimy się z myszką. Nic wielkiego. Spojrzenie Antoniego przeniosło się na Piotra, a śmiech zamarł w gardle chłopca. Bawicie się? Powtórzył Antoni. Nazywacie zabawą kładzenie rąk na dziewczynie? Słuchaj, stary, powiedział Jakub, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. To między nami a twoją siostrą. Musisz zająć się swoimi sprawami. Słowa ledwo wyszły z ust Jakuba, gdy Antoni się poruszył. Maja nigdy wcześniej nie widziała swojego brata walczącego, ale zdała sobie sprawę, że musiał nauczyć się czegoś więcej niż tylko umiejętności budowlanych od swoich kolegów z pracy. Jego prawa ręka wystrzeliła i złapała Jakuba za przód koszuli, unosząc chłopca lekko z ziemi, z pozornie żadnym wysiłkiem.
Moja siostra to moja sprawa, powiedział Antoni cicho. A ty właśnie stałeś się moją sprawą też. Twarz Jakuba poczerwieniała, gdy próbował wyrwać się z uścisku Antoniego, ale siła starszego chłopca była przytłaczająca. Uczniowie wyciągali telefony, ale żaden z nich się teraz nie śmiał. Na korytarzu zapanowała całkowita cisza z wyjątkiem szarpania się Jakuba. Puść mnie! Jakub z trudem łapał powietrze. Nie możesz tego zrobić, zgłoszę cię na policję. Wyraz twarzy Antoniego nie zmienił się. Chcesz zadzwonić na policję? Dobrze. Możemy im wyjaśnić, jak ty i twoi przyjaciele wczoraj napastowaliście moją 15-letnią siostrę. Twarz Jakuba zbladła, gdy zdał sobie sprawę z prawnych konsekwencji tego, co zrobił. To nie było, po prostu się bawiliśmy. Bawiliście się? Głos Antoniego niósł nutę niedowierzającej złości. Trzymałeś jej ramiona podczas gdy on próbował ją upokorzyć i nie mieliście tego na myśli? Maja patrzyła z zdumieniem, jak jej oprawcy kruszą się pod cichą furią jej brata. Ci chłopcy, którzy wydawali się tak potężni i zastraszający, teraz wyglądali na to, czym naprawdę byli. Przestraszone dzieci, które znęcały się nad kimś, kto, jak myśleli, nie mógł się bronić. Oto co się stanie, kontynuował Antoni. Ty i twoi przyjaciele zostawicie moją siostrę w spokoju. Całkowicie w spokoju. Nie będziecie z nią rozmawiać, patrzeć na nią, ani nawet o niej myśleć. Rozumiecie? Jakub skinął głową szybko. Jego wcześniejsza brawura całkowicie zniknęła. Inni uczniowie patrzyli na niego z obrzydzeniem, a nie podziwem, a Maja zdała sobie sprawę, że Antoni zrobił więcej niż tylko ją chronił, ujawnił prawdziwą naturę Jakuba całej szkole. Nie słyszę cię, powiedział Antoni. Tak, szepnął Jakub, tak, rozumiem. Dobrze. Antoni w końcu cofnął się, ale jego obecność wciąż dominowała na korytarzu. Bo jeśli usłyszę, że ktokolwiek w tej szkole sprawia mojej siostrze kłopoty, pociągnę was wszystkich trzech do odpowiedzialności. Rozgłoście to. Piotr nerwowo odchrząknął. Rozumiemy, stary. Zostawimy ją w spokoju. Antoni skierował uwagę na Piotra i Michała, a obaj chłopcy wyraźnie drgnęli. Wy dwaj byliście tam wczoraj. Patrzyliście, jak wasz przyjaciel napastuje moją siostrę i nic nie zrobiliście, żeby to powstrzymać. To czyni was tak samo winnymi. Przepraszamy, wyjąkał Michał. Nie chcieliśmy, żeby sprawy zaszły tak daleko. Nie chcieliście? Głos Antoniego niósł nutę niedowierzającej złości. Trzymaliście jej ramiona, podczas gdy on próbował ją upokorzyć i nie mieliście tego na myśli. Maja patrzyła z zdumieniem, jak jej oprawcy kruszą się pod cichą furią jej brata. Ci chłopcy, którzy wydawali się tak potężni i zastraszający, teraz wyglądali na to, czym naprawdę byli. Przestraszone dzieci, które znęcały się nad kimś, kto, jak myśleli, nie mógł się bronić. Oto co zrobicie, kontynuował Antoni. Przeprosicie moją siostrę teraz na oczach wszystkich. Jakub rozejrzał się po tłumie uczniów, z których wielu miało wyciągnięte telefony i nagrywało wszystko. Jego reputacja twardziela była już zniszczona, a Maja widziała, jak kalkuluje, czy odmowa pogorszy sytuację. Maja, powiedział Jakub cicho, nie patrząc jej w oczy. Przepraszam za to, co zrobiliśmy. To było złe. Głośniej, rozkazał Antoni, i patrz na nią, kiedy przepraszasz. Jakub podniósł głowę i spojrzał prosto na Maję. Przepraszam, powiedział głosem, który niósł się po korytarzu. To, co zrobiliśmy, było złe i to się więcej nie powtórzy. Piotr i Michał poszli w ślady, jąkając się z przeprosinami, ich twarze czerwone z zażenowania i strachu. Maja poczuła przypływ satysfakcji, gdy zdała sobie sprawę, że po raz pierwszy od rozpoczęcia nauki w liceum to ona miała władzę w tej sytuacji. I jeszcze jedno, powiedział Antoni, przygotowując się do odejścia. Jeśli dowiem się, że ktokolwiek w tej szkole sprawia mojej siostrze kłopoty, pociągnę was wszystkich trzech do odpowiedzialności. Rozgłoście to. Po tych słowach Antoni odwrócił się i odszedł. Jego robocze buty stukotały autorytatywnie o linoleum. Tłum uczniów rozstąpił się przed nim jak woda, a Maja usłyszała szeptane rozmowy, gdy zniknął za rogiem. Jakub i jego przyjaciele odsunęli się w przeciwnym kierunku, z głowami spuszczonymi i wcześniejszą pewnością siebie całkowicie znikniętą. Maja stała przy swojej szafce, wciąż przetwarzając to, co się właśnie stało, gdy zdała sobie sprawę, że kilku uczniów patrzy na nią z czymś, czego nigdy wcześniej nie widziała – szacunkiem. Maja, dziewczyna z jej klasy chemii, podeszła niepewnie. Jestem Joanna, chciałam tylko powiedzieć, naprawdę mi przykro z powodu tego, co ci zrobili i cieszę się, że twój brat tak cię bronił. Więcej uczniów podchodziło w ciągu dnia, niektórzy przepraszając za to, że wcześniej jej nie pomogli, inni po prostu uznając ją z nowo nabytym szacunkiem. Maja zdała sobie sprawę, że Antoni nie tylko chronił ją przed Jakubem i jego przyjaciółmi, całkowicie zmienił jej status w liceum imienia Mickiewicza. Na lunch, zamiast jeść sama w bibliotece, Maja usiadła w stołówce po raz pierwszy od miesięcy. Jakub, Piotr i Michał siedzieli przy swoim zwykłym stole po drugiej stronie sali, ale starannie unikali patrzenia w jej kierunku. Ich rozmowy były teraz cichsze, a Maja zauważyła, że inni uczniowie trzymają się od nich z daleka. Gdy Maja wróciła do domu tego wieczoru, zastała Antoniego w kuchni przygotowującego kolację na powrót matki z pracy. Podniósł wzrok, gdy weszła, a jego wyraz twarzy był znowu łagodny. Wszelkie ślady zastraszającej postaci z korytarza zniknęły. Jak minął reszta dnia, siostrzyczko? Zapytał, mieszając zupę w garnku na kuchence. Maja mocno go objęła, nagle przytłoczona wdzięcznością i miłością do brata. Dziękuję, szepnęła. Dziękuję, że mnie chroniłeś. Antoni objął ją w odpowiedzi, a Maja czuła siłę w jego ramionach, która sprawiła, że Jakub wyglądał jak dziecko. Nigdy nie musisz mi za to dziękować, powiedział. Rodzina chroni rodzinę, tak to działa. Powinnam ci powiedzieć wcześniej, powiedziała Maja. Nie chciałam cię obarczać moimi problemami. Antoni odsunął się i spojrzał na nią poważnie. Maja, nigdy nie jesteś ciężarem. Jesteś moją siostrą i jesteś najważniejszą rzeczą w moim życiu.
Nigdy nie bój się powiedzieć mi, kiedy ktoś cię krzywdzi. W miarę upływu tygodni życie Mai w liceum imienia Mickiewicza całkowicie się zmieniło. Jakub i jego przyjaciele trzymali się na dystans, a ich własna reputacja znacznie ucierpiała po tym, jak rozeszła się wieść o tym, co próbowali jej zrobić. Inni uczniowie, którzy wcześniej ignorowali Maję, teraz włączali ją do rozmów i projektów grupowych. Maja zaczęła jeść lunch z Joanną i małą grupą dziewcząt z jej klas. Dołączyła do kółka debat, gdzie jej inteligencja i przygotowanie uczyniły ją cennym członkiem. Nauczyciele, którzy wcześniej ledwo ją zauważali, zaczęli częściej ją pytać, rozpoznając, że jej cicha natura nie oznacza braku wiedzy czy opinii. Zachowanie Jakuba również się zmieniło, ale nie w sposób, w jaki Maja się spodziewała. Zamiast stać się bardziej agresywnym lub szukać zemsty, wydawał się szczerze skruszony przez to doświadczenie. Maja usłyszała, jak pewnego dnia mówi Piotrowi, żeby zostawił w spokoju młodszego ucznia i zdała sobie sprawę, że być może konfrontacja z Antonim nauczyła go czegoś o konsekwencjach znęcania się. Pewnego popołudnia, około miesiąca po konfrontacji, Jakub podszedł do Mai przy jej szafce. Instynktownie się spięła, ale jego zachowanie było zupełnie inne niż wcześniej. Maja, powiedział cicho, rozglądając się, aby upewnić się, że nikt ich nie podsłuchuje. Chciałem z tobą porozmawiać, na osobności. Maja studiowała jego twarz, szukając oznak okrutnego chłopca, który ją dręczył, ale widziała tylko szczerą skruchę. Czego chcesz, Jakubie? Chciałem jeszcze raz przeprosić, powiedział. Naprawdę przeprosić, nie tylko dlatego, że twój brat mnie zmusił. To, co ci zrobiliśmy, było okropne i dużo o tym myślałem. Maja była zaskoczona szczerością w jego głosie. Dobrze, powiedziała ostrożnie. Nie oczekuję, że mi wybaczysz, kontynuował Jakub, ale chciałem, żebyś wiedziała, że teraz rozumiem, jak bardzo się myliliśmy. Moja młodsza siostra zaczyna liceum w przyszłym roku, a myśl o tym, że ktoś potraktowałby ją tak, jak my potraktowaliśmy ciebie, pokręcił głową. Robi mi się niedobrze. Maja poczuła, jak część złości, którą nosiła w sobie, zaczyna się rozpuszczać. Dlaczego to robiliście? Zapytała. Dlaczego znęcaliście się nade mną? Jakub milczał przez dłuższą chwilę. Bo mogłem, powiedział w końcu. Bo byłaś mała i cicha i myślałem, że nie będziesz się bronić. To sprawiało, że czułem się potężny. Spojrzał jej w oczy. Ale prawdziwa siła nie polega na krzywdzeniu ludzi, którzy nie potrafią się bronić. Twój brat mnie tego nauczył. Maja powoli skinęła głową. Dziękuję, że to powiedziałeś. Jakub zaczął odchodzić, potem odwrócił się. Jeśli to coś znaczy, jesteś o wiele odważniejsza niż myślałem. Trzeba mieć odwagę, żeby codziennie przychodzić do szkoły, gdy ludzie tak cię traktują. Gdy Maja patrzyła, jak Jakub odchodzi, zastanawiała się, jak wiele zmieniło się od tego strasznego dnia na dziedzińcu. Nie była już tą samą przestraszoną dziewczyną, która zaczynała naukę w liceum imienia Mickiewicza. Stawanie w obronie siebie z pomocą Antoniego obudziło w niej coś, poczucie własnej wartości i siły. Tego wieczoru Maja siedziała Z Antonim na małym balkonie ich mieszkania, obserwując zachód słońca nad ich osiedlem. Jej brat czytał broszurę uczelni technicznej, a Maja czuła ciepłą dumę, wiedząc, że w końcu znów realizuje swoje własne marzenia. Antoni, powiedziała, czy kiedykolwiek żałujesz, że nie poszedłeś od razu na studia? Przez mnie i mamę? Antoni podniósł wzrok z nad broszury i uśmiechnął się. Nigdy, powiedział stanowczo. Ty i mama jesteście moim priorytetem. Studia będą tam, kiedy będę na nie gotowy. Maja oparła się o ramię brata, czując się bezpieczna i chroniona w sposób, którego nie doświadczyła od śmierci ojca. Kocham cię, powiedziała po prostu. Ja też cię kocham, siostrzyczko, odpowiedział Antoni, obejmując ją ramieniem. I jestem z ciebie dumny z tego, jak poradziłaś sobie ze wszystkim w szkole. Jesteś silniejsza, niż myślisz. Maja uśmiechnęła się, myśląc o turnieju debat w przyszłym tygodniu i nowych przyjaciołach, których zdobyła. Jakub i jego ekipa nie byli już zagrożeniem, a ona nauczyła się, że czasami stawanie w obronie siebie oznacza wiedzę, kiedy poprosić o pomoc ludzi, którzy cię kochają. Rodzina chroni rodzinę, pomyślała.